Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek w stylu Zero Waste i trochę w stylu babcinym, bo przygotujemy pierogi. Ze mną Jagna Niedzielska, która podzieli się z Wami trikami i poradami, jak zastosować Zero Waste w swojej kuchni.
Dokładnie.
Więc co? Bierzemy się za pierogi.
Zaczynamy.
No to zaczynamy oczywiście od ciasta pierogowego, czyli tak jest.
Najprostsze. Robimy wersję bezjajeczną,
Tak, mąka,
ale z odrobiną oliwy.
sól. Tak, jak dodacie oliwy albo oleju, to będą się te pierogi lepiej lepić potem.
Tak, i to właśnie nie musi być zawsze oliwa, to musi być jakikolwiek tłuszcz, który mamy w domu.
Tak jest.
Zagniatamy już powoli, a ja tutaj dolewam ciepłą wodę, nie wrzątek, żeby nie poparzyć dłoni Damiana.
No właśnie, dobrze, że o mnie myślisz.
I dozujemy sobie taką wodę, nie wlewamy od razu całości. No i to jest mąka pszenna jakakolwiek. I teraz dzieje się to samo, co przy każdych innych kluskach czy cieście z udziałem mąki, która ma gluten. Musimy odstawić to ciasto, żeby gluten miał czas na to, żeby zaczął pracować. Wtedy ciasto będzie elastyczne i ulepimy piękne, zgrabne pierogi.
Tak jest.
Do farszu użyjemy tłuczonych ziemniaków z dnia poprzedniego, takie, które Wam zostają z obiadu bardzo często. Pamiętajcie, że oczywiście takie ziemniaki powinny być przechowywane maksymalnie 2 dni w lodówce, ale one są z wczoraj, więc dzisiaj je użyjemy do tego farszu. Są super, nawet lepsze niż takie świeżo ugotowane, ponieważ nie mają tyle wody, więc idealnie ten farsz się uformuje do pierogów.
Tak.
Dobra, wrzucamy to wszystko na patelnię.
Już?
Tak, od razu.
Dobra.
Ja tutaj będę pilnować cebulę i czosnek. Cebula i czosnek to są takie warzywa, które nadadzą nam potrawom warzywnej ostrości.
To jest w ogóle bardzo dobry patent na to, że jak macie jakieś danie, zawsze dodacie do niego skarmelizowaną cebulę z czosnkiem, to zawsze te dwa warzywa mega podbiją smak.
Smażona cebula i czosnek stają się słodkie, a oliwka będzie odrobinę kwaśna, więc to wszystko się pięknie zrównoważy.
Mhm.
I jakie to proste? To są 4 składniki do farszu. Cebula, czosnek, oliwki i ziemniaki.
A założę się, że nigdy nie robiliście farszu z ziemniaków i z oliwek. Dobrze.
Naprawdę w kuchni.
Najprostsze, jakie możemy.
Dokładnie. Sól, pieprz wystarczy, jest cudownie.
Tak. A jakie zapachy. Dobrze, mamy ziemniaczki utłuczone i teraz do nich dodajemy całą zawartość patelni. I teraz co? Zaczynamy od środka, tak żeby nam farsz nie wszedł między te boki, które chcemy zlepiać.
Tak.
Po prostu nam się nie zlepią potem. Więc musimy też trochę siły zastosować, żeby zlepić i moglibyśmy tego pieroga zostawić w ten sposób, ale mnie babcia uczyła robić jeszcze coś takiego.
Bardzo fajny patent, dlatego że dociskając w ten sposób macie stuprocentową pewność, że farsz, właściwie ciasto nie odkryje się podczas gotowania. Dobra, słuchajcie, musimy szybko je wrzucić prawie że od razu, ponieważ one muszą się ugotować w jednym momencie.
I teraz tak, delikatnie oczywiście mieszamy, żeby się nie posklejały. Od razu jak wrzucimy, robimy tylko delikatny wir wody, żeby ich nie uszkodzić, bo ciasto jest cieniutkie, więc musimy uważać. Witamy po przerwie. Czy pierogi się ugotowały?
Tak piękne falbanki trzymają się w ryzach, więc możemy wyjmować pierogi.
Chwila prawdy. Wyciągamy.
Mają dużo farszu, to od razu widać.
Tak.
Jest cienkie ciasto.
To moja zasługa akurat.
No, muszę przyznać, że tak. No, ale mają też piękne falbanki.
To po części twoja zasługa.
Dobra, słuchajcie, zawsze odrobinę jeszcze tłuszczyku na wierzchu to dobrze zrobi. To są rasowe pierogi, więc dodamy jeszcze troszkę czarnego pieprzu i
Tada!
kwaśnej śmietany.
Śmietany.
Dokładnie. O tak, to ja lecę po widelec.
Dobrze.
Jeden.
Dwa.
Jeden. Ale ty pierwszy?
No, kto pierwszy, ten lepszy.
Okej.
Coś nie mogę przykroić. Pyszne?
O wow. Naprawdę.
Mhm. Mm. Te oliwki dają czadu tutaj. Ciasto jest super mięciutkie, rozpływa się w ustach.
Kremowe ziemniaki, naprawdę, rozpływające się w ustach, ale no z charakterem, no bo z tymi oliwkami przysmażonymi to robi takie wrażenie, że wow.
Tak, to prawda. I ta śmietana musi być.
<laughs> Prawda? Ekstra.
Moi drodzy, odtwarzajcie ten przepis i dawajcie nam znać, czy Wam się podobał, czy smakował. My czekamy na Wasze zdjęcia i opinie, jeżeli przygotujecie ten przepis. I oczywiście zapraszamy Was do kolejnego odcinka. Zabrami pierogi.
Kurde bele, ale dobre.